Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj dalej zajmuję się aspektami związanymi z tematem zarządzania ugrupowaniami kapitałowymi i chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat podstawowych właściwości i cech ugrupowań kapitałowych. W gospodarce, na rynkach funkcjonują firmy o różnych strukturach organizacyjnych. Występują na rynkach firmy o strukturach amorficznych, czyli małe firmy nieskomplikowane, wytwarzające jeden produkt lub kilka produktów podobnych, świadczące jeden rodzaj usług lub, lub wiele rodzajów usług, ale bardzo podobnych. Może nawet nie wiele, a kilka rodzajów usług podobnych. Na rynkach występują też firmy o strukturach organizacyjnych funkcjonalnych, czyli firmy większe, zdywersyfikowane, wytwarzające już nie jeden, a kilka różnych produktów niepodobnych i świadczących, mogących świadczyć różne usługi. I występują na rynkach w gospodarce również firmy o strukturach organizacyjnych przedmiotowych, terytorialnych. Są to firmy wielkie, zdywersyfikowane. A struktura ugrupowania kapitałowego, struktura grupy kapitałowej, terminy te są stosowane zamiennie, postrzegana jest w zarządzaniu jako bardzo dużo, duża struktura, wieloczłonowa, bardzo zdywersyfikowana, ponieważ struktura ugrupowania kapitałowego, grupy kapitałowej to federacja niezależnych prawnie spółek tworzących jedno przedsiębiorstwo zarządzane przez spółkę nadrzędną, przez spółkę matkę. Struktura ugrupowania kapitałowego powstała, czy też została może stworzona na obraz struktury dywizjonalnej. Struktura dywizjonalna cechuje się wyodrębnieniem wewnętrznych segmentów organizacji o dużym stopniu samodzielności, zwanych dywizjami. Z tym, że struktura dywizjonalna odbywa się w organizacji, czyli dywizje występują w organizacji w jednej jednostce. Natomiast struktura ugrupowania kapitałowego to funkcjonowanie kilka, nie, kilku niezależnych prawnie spółek pod zarządami, pod udziałem kapitałowym spółki nadrzędnej, spółki matki. Proces dywizjonalizacji jest kluczowym elementem tworzenia struktury dywizjonalnej. Polega on na wyodrębnieniu wewnętrznych segmentów organizacji, które posiadają wysoki stopień samodzielności w zakresie zarządzania i podejmowania decyzji. Dokładnie tak jak spółki córki w strukturze ugrupowania kapitałowego. Posiadają one bardzo wysoki stopień samodzielności w procesie zarządzania i podejmowania decyzji.
Dywizjonalizacja ma na celu zwiększenie efektywności i elastyczności organizacji poprzez decentralizację władzy i odpowiedzialności. Podczas procesu dywizjonalizacji organizacja jest podzielona na różne dywizje, które mogą funkcjonować jako względnie niezależne jednostki. Każda dywizja może mieć swoje własne cele, strategie i struktury zarządzania. Dywizjonalizacja pozwala organizacji na dostosowywanie się do zmiennych warunków rynkowych i szybkie podejmowanie decyzji na niższym szczeblu. Bardzo podobnie jak w strukturze ugrupowania kapitałowego, gdzie spółki kapitałowe, spółki córki mają własne cele, strategie, struktury zarządzania i działają na rzecz własnych interesów, na rzecz interesów właścicieli własnych, jak i na rzecz interesów spółki matki i całej struktury ugrupowania kapitałowego. Otóż w ugrupowaniu kapitałowym ważne jest też to, że spółka zarządzająca to spółka nadrzędna, spółka matka. Narzuca spółk, spółkom córkom zależnym pewne zasady działania wewnątrz grupy, czyli wspólne strategie, cele, wspólne zasady działania i funkcjonowania. I w strukturze ugrupowania kapitałowego występuje tylko jedna spółka zarządzająca. Tylko jedna spółka nadrzędna pełni rolę zarządcy, nie ma innych spółek zarządzających. Spółka zarządzająca zajmuje również pozycję uprzywilejowaną. Nie tylko kapitałowo ma władzę nad spółkami córkami, ale również wpływa na sposób zarządzania i realizacji ich celów. Spółka matka ma udział w kapitale spółek córek i kapitał całkowity może posiadać w całości, czyli wszystkie akcje lub udziały spółki zależnej są w ręku właścicieli określonych. Kapitał całkowity dzieli się na kapitał bierny i kapitał aktywny. Kapitał bierny, rozproszony, dostarcza kapitału. Osoby go posiadające, ten kapitał bierny rozproszony, nie biorą udziału w głosowaniach. A kapitał aktywny zwany jest zarządzającym, czyli osoby, które posiadają ten kapitał aktywny, mogą zarządzać. Kapitał rozproszony występuje w ręku dużej ilości osób. Problemem jest duża ilość akcjonariuszy lub udziałowców, którzy są trudni do zebrania na walnym zgromadzeniu Al-, wspólników albo akcjonariuszy. Ważne jest, żeby mieć tego świadomość, że gdy istnieje kapitał rozproszony, to funkcjonowanie spółek kapitałowych, w tym stru-, struktury ugrupowania kapitałowego, może być zaburzona poprzez brak chęci do uczestnictwa w zarządzaniu tymi spółkami właścicieli, którzy mają kapitał rozproszony. Spółka matka zarządza spółką córką, gdy ma więcej niż pięćdziesiąt procent kapitału aktywnego zarządzającego w strukturze spółki córki. Istnieje ryzyko, kiedy ktoś w, z kapitałem biernym wykupi akcje lub udziały i będzie miał więcej niż spółka matka ma kapitału aktywnego. Wysuwa się z tego prosty wniosek, że spółka matka powinna dbać o to, ażeby mieć ponad pięćdziesiąt procent w kapitale całkowitym spółek córek, spółki córki. Ugrupowania kapitałowe, grupy kapitałowe mają czasami bardzo wieloczłonowe struktury. Są to ugrupowania wieloczłonowe. Po co tworzy się wieloczłonowe ugrupowania kapitałowe? Otóż ma to związek z ograniczoną rozpiętością zarządzania, kierowania. Gdy spółka matka sama zarządzałaby spółką zależną, spółką córką, jedną, drugą, trzecią, siódmą, piętnastą, to miałaby rozpiętość kierowania. Jest to sprzeczne z zasadą ograniczonej możliwości kierowania. Nie może spółka matka utworzyć szeregu spółek córek, spółek zależnych. W przypadku grup kapitałowych występuje ograniczona rozpiętość kierowania, a w roli kierownictwa występuje instytucja. Ograniczona instytucjonalna rozpiętość kierowania jest większa niż ograniczona rozpiętość kierowania danej osoby. Wieloczłonowe ugrupowanie kapitałowe tworzone jest po to, bo spółka matka nie może sama zarządzać wielą, wiel-, wielką ilością, dużą ilością spółek. Instytucjonalna rozpiętość kierowania jest większa niż indywidualna i wynosi kilkadziesiąt osób. Około trzydziestu spółek córek może być pod zarządem spółki matki. Więc no tutaj grupy i ugrupowania kapitałowe tworzy się różne. Odmiany grup kapitałowych to na przykład przedsiębiorstwo wieloczłonowe, złożone z zewnętrznych przedsiębiorstw, w skład którego wchodzą wielozakładowe przedsiębiorstwa o strukturze dywizjonalnej i grupa kapitałowa, w skład której wchodzą koncern i holding.
I tutaj ważne jest pojęcie ekonomii skali, gdzie działa się na większą skalę, oraz ekonomii zakresu, gdzie działa się przy, pod, przy zajmowaniu się różnymi produktami, a nie jednym. I w holdingu spółka matka nie ma własnej domeny, obsługuje tylko grupę kapitałową, utrzymuje się z zysku wypracowanego przez spółki córki, a w koncernie spółka matka ma własny przedmiot działalności, z którego się utrzymuje, żyje. Zarząd w koncernie zarządza grupą, ale też i domeną spółki matki. Spółka żyje ze swojej domeny, z jej przychodów i z zysku spółek córek. Więc no tutaj struktury ugrupowań kapitałowych mogą być bardzo wielkie, bardzo różne. Mogą prowadzić do tego, że tworzą się wieloczłonowe przedsiębiorstwa. I przedsiębiorstwa struktury wieloczłonowej to składają się ze struktury dywizjonalnej i z grup kapitałowych. Te grupy kapitałowe składają się z koncernów i holdingów. Holdingi są zarządzające i finansowe, strategiczne i operacyjne te zarządzające mogą być. Więc struktura ugrupowań kapitałowych może być bardzo złożona, może być bardzo rozbudowana. Ważne, ażeby wiedzieć, jak sprawnie zarządzać i kierować taką strukturą. Mam nadzieję, że dzisiaj podstawowe właściwości i cechy struktur ugrupowań kapitałowych, grup kapitałowych podałam Państwu. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam serdecznie do subskrypcji mojego kanału i do usłyszenia niebawem.